Grupa emerytów, rencistów to jest grupa, która jest bardzo dyskryminowana w Polsce i tak naprawdę lewica się nią w ogóle, znaczy lewica to by się nią interesowała, czarzaści się nią nie interesują, dlatego że oni mają tą obsesję, że to na młodych trzeba stawiać, no zwłaszcza czarzasty bardzo młody. Także, ale tutaj też trzeba chyba nieco inaczej podejść do pewnych spraw, dlatego że ciągle słyszę, że trzeba budować mieszkania dla młodych, dlatego że to właśnie młodzi, no żeby był i przyrost demograficzny i tak dalej. No więc trzeba tutaj wyprowadzić z błędu rządzących i wszyscy, którzy tak myślą, że mieszkania, żłobki, przedszkola cokolwiek zmienią. Było prowadzone chyba 2 czy już nawet 3 lata temu takie badanie. Zapytano młode Polki, tam do 45 roku życia, czy chcą mieć dzieci. I 30, około 3%, 1/3 odpowiedziała, że nie chce mieć dzieci ani teraz, ani nigdy.